Siema w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy od nędzy do pieniędzy. Jak wiecie, ta seria też potrzebuje dosyć dużych zmian, tak jak widzieliście na tym postępowym rolniku, czyli tutaj też dodajemy sobie dofinansowania, tak jak jest to w prawdziwym życiu i będziemy robili znaczące zmiany tego całego ogólnego sprzętu, bo naprawdę no, gospodarstwo jest słabe, a pola są coraz większe, dlatego no, większość maszynek po prostu pójdzie na wymianę, a niedługo zaczynamy i tak taką starą polską serię, dlatego taki klimat będzie na tej nowej serii. A te serie będą sobie po prostu szły do przodu. Ja mam głos troszeczkę zwalony, także napiszcie hashtag chory, ja wam przypnę serduszko. I zaczniemy sobie od wymiany tych przyczep. Te przyczepy obie ja sobie po prostu wystawię i polecimy sobie do sklepu kupić, znaczy obie, no pokazałem jedną, ale tutaj jest jeszcze druga z tamtej strony. 60 zostaje, Zetor zostaje, tylko że do Zetora będzie doładowany, no troszeczkę będzie to zmienione, bo w farmingu nie tyle, że mogę zrobić konfigurację sobie napędu, bo tutaj oczywiście napęd mogę zrobić, ale też chcę dodać troszeczkę koni. Będzie tutaj zmienione, będą oznaczenia, będzie tutaj moc zwiększona w takim Zetorku, a tak naprawdę Zetor będzie bardzo, ale to bardzo mega podobny, no ale wiadomo, że nowym nabytkiem on tutaj będzie. Nie wiem, jak wyjdzie nam z... No coś się zbagowało w tej przyczepie. <laughs> Tutaj są normalnie te załączki od tych kabelków. Obie przyczepy sprzedajemy, kupujemy sobie dwie nowe. Nie chcę się bawić z tymi starymi gratami, bo to bez sensu. No i tutaj widzicie, nie wiem, muszę to chyba podczepić. O, teraz w końcu załapało, dobra. Nie wiem, bo tutaj chyba będę musiał pojechać w ogóle kompletnie do sklepu. Dlatego sobie przygotujmy te dwie przyczepki, a w sklepie sobie ogarniemy jakieś nowe. Teraz tak. Zostawcie oczywiście lajka, zostawcie subskrypcję, bo brakuje tam ponad 200 subów do 50 tysięcy, fajnie było. No w grudniu raczej obstawiam, że na pewno to wbijemy. I wbijajcie mordeczki dzisiaj na live'a koło 19, o Boże, tu jest zarośnięte, tutaj będziemy musieli ogarnąć tą część gospodarstwa, też i sporo maszyn tutaj na pewno sprzedamy. No i priorytetem dla mnie jest oczywiście też i kupno nowego kombajnu, bo ten bizon tak średnio na te większe pola się nadaje. I tutaj się troszeczkę wwaliliśmy, bo ja sobie tutaj zrobiłem... Tutaj też są węże? Boże, przecież tu przy każdej przyczepie robią coś takiego. Przecież tu nawet nie wygląda, żeby to dziadostwo światła miało. I wbijajcie na mojego Instagrama, bo tam dodałem nową fotkę na Insta. Ach, te modele w farmingu, a to? Dobra, spróbujemy po prostu wjechać. Jak to zrobić, żeby to otworzyć? To jest dobre pytanie teraz. A, trzeba wszystko otwierać. Znaczy to jest jakoś dziwnie zrobione ogólnie, ale... No teraz tego zamknąć nie mogę, no ale nieważne. Ważne, żeby zrobić dzisiaj te nowe nabytki. To jest tak jakby priorytetem. No i to oddajemy do sklepu, oczywiście dostaniemy za to jakieś tam pieniądze. A ja już widzę, że zaczepiłem o to, chociaż w sumie... No chociaż w sumie nie zaczepiłem, no ale wiadomo, że to jest farming, a nie prawdziwe życie. Tutaj trzeba po prostu też i uważać na niewidzialne kolizje danych tam, no, czy tam maszynek, czy przyczep. Sami doskonale jak gracie farminga, wiecie jak to wygląda. Obie przyczepy idą do sprzedania. Jeżeli chodzi o siewnik, gdzieś niedawno ten zakupowaliśmy, dlatego też Chyba na razie nic nowego nie będę tutaj ogarniał. Na pewno nawozy, na pewno opryskiwacz, to wszystko idzie do wymiany, bo te maszynki, które mamy, one się za bardzo nie nadają już na te pola, bo są, no, szerokości robocze są, no, są jakie są, są bardzo małe. Czy tutaj jak podczepię węże też się przyda? Dobra, da się. W ogóle to kto by się spodziewał, że węże da się podczepić też i do takich przyczep, jak to przykładowo właśnie ta drewniana taka. Przecież to mi nawet nie wygląda, żeby to światło miało, czaicie? Znaczy no są jakieś tam, o, ale te burty też tak powyginane. Fajna przyczepka, naprawdę, mogę tutaj każdemu ją polecić, ale no na małe gospodarstwo. Tutaj na takie stare to takie jednak graty na te właśnie nasze nowe pola, na nasze nowe ciągniki to już będzie lekko za mało. Czy będzie nowy ciągnik oprócz tych dwóch, bo też pisaliście, czy nowy ciągnik kupię. Nie wiem jeszcze, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie z pieniędzmi. Ten Zetorek też Wam pokażę, ile on będzie miał tak dokładnie koni. Jeżeli chodzi o 60, tutaj najprawdopodobniej będę się starał dorabiać tura, ale to jeszcze chyba nie w dzisiejszym odcinku. Ta 63P będzie naszą taką pomocniczą do jakichś mniejszych prac polowych, a Zetorek będzie bardziej do orania, do targania właśnie tych przyczep nowiutkich. No te przyczepy jeszcze będę musiał zakupić. Ja nie chcę, żeby ten odcinek wyszedł nie wiadomo jaki, dlatego powiem Wam, że widzimy się już w sklepie. No i dobra, ja już jestem w sklepie. Ogólnie to jest nasza stara przyczepa, czyli tam chyba 5-tonowa, ta też była 5-tonowa albo 4,5 tony miały. Ja sobie je odepnę i zaraz zobaczycie, może już nawet leciutko widzicie, dwa nowe nasze nabytki. Czyli tak jakby, no można powiedzieć, że no mniej więcej dwie przyczepy miały pojemność tam około 10 ton. Te dwie nowe nasze przyczepy będą miały pojemność 16 ton. Może to nie wygląda, bo ta ma dosyć większe koła, dosyć wyższa jest, ale burtami to się praktycznie niczym nie różni. Ta jest z plandeką, ta plandeki nie ma. No i oczywiście to jest ósemka i to jest też ósemka. Tą przyczepę raczej powinniście dobrze, doskonale znać, bo jest to po prostu autosanka, a to jest DB szóstka od Metalfacha. Też przyczepa mi się zdaje, że jakaś tam bardziej znana. Jak ja to będę podczepiał, bo w sumie chyba tą większą damy sobie po prostu na przód, jakoś tak po prostu ładniej, estetyczniej to wszystko będzie mi wyglądało. Na pewno te podczepimy sobie od razu. A one z automatu się tutaj podczepiają, nie trzeba tak podczepiać, fajna sprawa. Weźmy sobie teraz leciutko jakoś tutaj zajedźmy tak, żeby nam się udało ją podczepić. Także dwie nowe przyczepy. W ogóle plandeka sama z siebie się założyła. To dobra sprawa też, że nie trzeba nic klikać. Czy nam to się uda tutaj ogarnąć w ten sposób? Dobra, na szczęście się udało. Z tego co widzę, tutaj jeden zwisa, no i prawdopodobnie nie ma po prostu miejsca na niego. No już możemy sobie jechać na gospodarstwo i szukać gdzieś miejsca. W kolejnym odcinku na pewno też zajmiemy się już pracami wiosennymi, bo z tego co mi się wydaje, to dzisiaj nie uda mi się tego ogarnąć, bo troszeczkę tych kursów mamy, żeby tutaj sporo rzeczy kupić. Na pewno sobie Zetorka jeszcze zaraz będziemy jechać tamtym starym, żeby zrobić z niego coś lepszego, coś mocniejszego, żeby to ładnie po prostu wyglądało z napędem na przód i tam dojdzie mu tylko i wyłącznie chyba 7 koni z tego co się orientuję. No nie jest to dużo, dlatego Jakiś nowy ciągnik chyba będzie kupowany jeszcze dzisiaj, bo tych pieniędzy mamy dosyć sporo, ale nie wiem, czy teraz pojedziemy Zetorkiem, czy pojedziemy sobie w pierwszej kolejności Bizonem, bo jak wiecie, Bizona też będziemy tutaj zmieniali. No tutaj sobie można akurat jechać już, powiem Wam elegancko, tylko i wyłącznie prosto. Jak widzicie, tak wygląda opcja z plandeką. Po prostu mamy zakładaną i mamy ściąganą. Jest to fajna opcja, jeżeli gracie na modzie Season, bo chyba na modzie Season to zboże, no nie można tak chyba bez plandeki przewozić, jeżeli pada deszcz na przykład. Bo tak ogólnie w farmingu takiej opcji nie ma, że ona może być, jakieś tam stopnie mają, nie wiem, że jest troszeczkę za mokre, żeby je na przykład do bina wrzucić, czy trzeba je wysuszyć. Takich chyba opcji nie ma, dopiero mod Season dodaje coś takiego, ale też na 100% Wam nie powiem, bo się tak średnio w tym wszystkim orientuję. Jeżeli chodzi o nowe pola, za te dotacje raczej obstawiam, że nie, bo i tak te kawałki mamy już dosyć sporawe co niektóre. Może po żniwach dopiero coś będziemy ogarniali nowego, bo i tak tam dwa kawałeczki sobie kupiliśmy. No jak wiecie, tutaj też kupowaliśmy te kawałki takie poboczne do naszych pól, żeby nasze kawałki były coraz to po prostu większe. A bardziej będę inwestował w jakieś kury jeszcze za te pieniądze. Może chociaż płotu raczej nie będę zmieniał, no i tamte krzaki będziemy już wycinać niedługo w odcinkach, bo no też no niepotrzebne tam są krzaki, po prostu to gospodarstwo trzeba powiększać, bo coraz mniej miejsca tutaj się robi. Ten budyneczek najprawdopodobniej będziemy burzyli i będziemy stawiali zamiast niego garaż, który też już gdzieś tam mniej więcej mam zaplanowany. Teraz pytanie, gdzie ja to postawię? Na razie sobie pojedziemy może o taką wzdłuż przez stodołę naszą i sobie to zostawimy. No i niech stoi na razie. I tak 60 chyba już dzisiaj nie będziemy używać. Teraz bierzemy sobie bizona prasa, chyba zostaje jak na razie, nie będziemy inwestować w okrągłe belki, bo tych belek też na razie nie będę za bardzo potrzebował. Tutaj będzie oczywiście inwestycja też i w świnki, ale to też jest taki pomysł jeszcze długo, długoterminowy, najprawdopodobniej może dziś pod koniec tego sezonu, bo w sumie nie wiem, czy ten odcinek jest kończący pierwszy sezon, czy ten odcinek jest zaczynający już nowy sezon, bo w sumie zaczynamy już wiosnę, praktycznie dzisiaj, jak widzicie, pola są w klimacie już wiosennym, dlatego najprawdopodobniej ten odcinek już można powiedzieć, że zaczyna drugi sezon, drugi okres tak już tak jakby żniwny, bo już do tego naprawdę odcinków też dużo nie będzie brakowało. Jutro na kanale się pojawi najprawdopodobniej Polska Wieś, a tam będziemy robić to, czego nie zrobiliśmy na live'ach, bo kurczę, na live'ach no tym rozrzutnikiem tak średnio było to wszystko ogarniać, a chyba na odcinku nie mieliśmy rozrzucania obornika i będzie nowy rozrzutnik, bo też ten nasz stary ma niby pojemność tam 15 tysięcy, niby da się tam pola oczywiście ogarniać, ale wolę coś większego i coś, co wygląda po prostu na nowsze, a nie jakiś grat forszmitowy.
I będziemy inwestowali też już w kolejnych odcinkach w zwierzęta na 100%. Jakieś orki w ogóle na tamtej serii, także też sporo będzie się działo. Na tym kombajnem też długo będziemy jechać, bardziej wolę wam nagrać powrót nowym niż tym starym gratem, także wiecie. No i tutaj jest nasz nowy kombajn, jak widzicie, John Deere. Coś takiego znalazłem w internecie, 1450. Nie było żadnych fajnych kombajnów, żeby się idealnie wpasował na to gospodarstwo. Może nie wygląda jakoś tak perfekcyjnie, bo wygląda troszeczkę jak taki kwadrat, taka bryła trochę nawet można powiedzieć. Nie ma jakichś tam fajniejszych kształtów, ale w środku jest to spoko też wykonane, gdzieś tam jakieś animacje ma, może nie za duże, header 5,8 metra, pojemność zbiornikowa nawet dokładnie nie wiem, ale na pewno jest większy niż bizon. Mogłem inwestować w bizona giganta, który też na to gospodarstwo no, mógłby się wpasować spoko. Ale tylko tyle, że bizon gigant jest no, zbagowany, to jest po pierwsze. Nie ma żadnej wersji, która by wyszła jakaś taka elegancka, którą można by było sobie walić na taką serię, żeby ona się nie bugowała. To jest po pierwsze. Jeżeli chodzi o jakieś inne bizony, no to też raczej to bez sensu, żeby dawać kolejnego bizona, który na przykład, nie wiem, nawet tego Z058, no bo jednak no to wielkiej różnicy by nie zrobił tak naprawdę. Tylko tyle, żeby był większy komfort, no bo wiadomo, kabina, gdzieś tam ładniejszy wygląd, gdzieś tam to nowiej by po prostu wszystko wyglądało, no ale jakieś wielkiej różnicy w szerokości na przykład roboczej, wow, jak to wysoko się da podnosić, by nie było na tutaj, wow, czekajcie, bo to inaczej trzeba robić. Jak coś jedzie z daleka, to my musimy chyba teraz zjeżdżać tym kombajnem, bo tym to się nie wyrobimy z nadjeżdżającym z drugiej strony, nie wiem, czymkolwiek, tirem czy nawet samochodem. No kurde. A tutaj wózka na header chyba nie ma do tego kombajnu, wiecie? Przynajmniej ja tego no, nie widziałem. Trzeba zobaczyć jeszcze to w sklepie, jak już dojedziemy. Tutaj po ludziach trochę jedziemy, ale innej opcji nie ma. Czekajcie, bo się tutaj nie zmieszczę jako tako. Chociaż nie, tutaj akurat się uda. Dobrze, że te boczki są przynajmniej większe, bo sama droga, no to jest idealnie jak kombajn. No nie wiem, czy ona ma 6 metrów, może ma 6 metrów. Albo nawet jeszcze mniej. Bo tak jak mówiłem, szerokość robocza tego headera to jest 5,8. Także jak widzicie, no troszeczkę za mała jest ta dróżka na niego. No tutaj zaraz zobaczymy zresztą, czy ten wózek na header jest, czy go nie ma, bo to nie widziałem w sumie. Trzeba było patrzeć chyba w tych wózkach tak dokładnie to przeglądać, bo tam jest sporo też ich tych maszyn i też się trzeba w tym wszystkim dobrze orientować. Tu w ogóle już chcieli, bo już jest około godziny 17 chyba, nie będę wam teraz pokazywał, ale jak zaczynałem nagrywać, była 16:48, także już tego czasu też i troszeczkę minęło. Także obstawiam, że na 100% jest już koło 17. No i mamy nowy kombajn w sumie na żniwa. Miejmy nadzieję, że teraz żniwa pójdą stosunkowo szybciej niż w tamtym roku, no bo w tamtym roku tym bizonem to troszeczkę się męczyliśmy i tak były mniejsze pola. Teraz są większe pola, no to i większy kombajn. I teraz pytanie, czy ta brama ma 5,8 metra? Bo bizon się mieścił tak na styk, a tę? No i fajnie.
No i jest problem, bo kombajn nam się nie mieści w bramę. Także będziemy musieli sobie jakoś to go inaczej po pierwsze wjechać. Czy z tamtej strony mi się uda zajechać? Jakbym chciał, no z tamtej strony mi się uda zajechać, tylko z tamtej strony nie mam w ogóle wjazdu. Będę jakoś kombinował, żeby nim tam po prostu się dostać. Ale żeby tam zajechać, będziemy musieli po prostu maszyny jeszcze podstawiać, które tam stoi. A tam stoi chyba rozrzutnik, tylko jak to wygląda tam sprawa z płotem? Czy ja tam w ogóle będę w stanie? No jak wytniemy te drzewka i... Nie no, on się tutaj zmieści, tylko ten rozrzutnik trzeba wywalić i siewnik. One też oczywiście pójdą na sprzedaż. Dobra, lecimy sobie teraz sprawa z Zetorkiem. To sobie odstawimy. Najpierw odłącz, dobra, no odłączam, tylko że... O, dobra, w końcu. I lecimy sobie po nowego Zetorka, plus jeszcze kupimy kultywator. Tutaj jest jeden kultywator, także kultywator nie do końca tak wiecie. Kultywator taki, no. Bo albo to będzie pług, bo też nam się przyda, albo właśnie jakiś agregat. Najprawdopodobniej coś większego niż mamy teraz. Znaczy szerokość robocza ta sama, tylko bardziej bym już inwestował coś, żeby od razu jechać agregatem i od razu siewnikiem. Czyli taki agregat uprawowo-siewny. Będziemy coś kombinowali, żeby coś takiego zrobić. Ale z Zetorkiem też nie będę wam pokazywał, jak tam jechać, bo to po prostu długa trasa, także wiecie. No i dobra, już jestem w tym konfiguratorze. Będziemy sobie kupowali Zetorka. Już wam pokazuję, no te fajnie wyglądają, tylko tyle, że one mają dosyć dużo koni. Na pewno coś takiego by spoko wyglądało na gospodarstwie, ale to może w przyszłości. A teraz tutaj taka renówka też jest spoko, która ma 95 koni, tylko że najpierw zakładamy ten napęd przedni do Zetora. Tylko gdzie jest ten Zetor? No, ominęliśmy go, on gdzieś tutaj był. Dobra, jest Zetor. 6245, tylko że z konfiguracją 7745 turbo, 80 koni, no konie za bardzo nie wzrosną. To nie ma co się oszukiwać, bo to jest tylko 7 koni różnicy. Także tak jakbyśmy praktycznie nic nie robili. Długi błotnik nie, średni błotnik, tłumnik, zwykły czy beczka, rura. Oddamy sobie zwykły, konsola ładowacza oczywiście nie chcemy, ustawienia kół, szerokie opony z obciążnikami, na pewno to będzie spoko sprawa, no i filtr też tego nie chcę. Cena takiego czegoś 31 tysięcy, także no jak na razie to dużo pieniędzy tak naprawdę nie wydaliśmy. Weźmy sobie, pooglądajmy te kultywatory, albo w sumie to potem, najpierw sobie poogarniajmy pługi. Pług trójka, no tutaj jest potrzeba 100 koni mechanicznych, to 20 koni mamy za mało, także to odpada. Jeżeli chodzi o coś takiego, 120 koni, 150 koni, tutaj 120 koni. Także jak widzicie, tu wszędzie potrzeba dużo koni. No chyba że coś takiego, tura czwórkę sobie kupimy, dwa konie za dużo, ale obstawiam, że i tak sobie da radę. 1,6 metra szerokość robocza, no ten ma 2 metry i ma 80, to w sumie weźmiemy sobie ten pług. Dobra, ten pług sobie bierzemy. No i w sumie z dzisiejszych nabytków to by było chyba na tyle. Wiecie dlaczego? Bo już się w czasie nie wyrobimy, żeby kupić coś więcej. No i środek no to praktycznie nie ma różnicy w tym ciągniku w porównaniu do tamtego. No tylko dochodzi ten przedni napęd, czyli ciągnik będzie po prostu lepiej ciągnął tam każdą maszynkę. No i w kolejnym odcinku zobaczycie nowy ciągnik.
No i bardzo prawdopodobne, że drugi taki pług, bo raczej jakbym miał orać na jeden te wszystkie tam nasze powierzchnie, no to to troszeczkę zejdzie, a jak będziemy sobie orać na dwa ciągniki, no to wtedy pójdzie to znacząco szybciej. I tamten ciągnik będzie miał albo 95 koni, albo ponad 100. Też się zastanawiałem na jeszcze jednym, ale już dla postępowego chyba go kupię. W zamian za 385 z postępowego to kupimy sobie 912, to już wam mogę powiedzieć tak przedpremierowo trochę. A tutaj kupimy sobie albo tą renóweczkę, albo tego Belarursa, tak? Nie wiem, jak to się nazywa, no to z firmy MTZ chyba on jest, tak dokładnie. Także coś z tego będziemy kombinować, tylko który, to jeszcze zobaczycie w kolejnym odcinku, bo ja do końca nie wiem. I kolejny odcinek to będą też zakupy, bo będziemy kupować różne maszynki. No bo tych pieniędzy zostało dosyć sporo. To powiem wam, że te inwestycje, które wydaliśmy, no ja nie wiem, czy te ceny farmingowe są odzwierciedleniem realnych cen z prawdziwego życia, ale tak czy siak, no taki Zetor, no raczej więcej niż 31 tysięcy, no może tam koło 40 idzie kupić, tylko że wiecie, ten jest idealnie w takich teksturach nowych, a najprawdopodobniej jak ludzie patrzyli, no to takiego, no ciężko by było raczej takiego znaleźć gdzieś tam na jakichś OLX-ach czy tam gdzieś. No i pługi też będziemy sprzedawać, też oczywiście dostaliśmy jakieś pieniądze za, nie wiem, za Bizona, za kurczę, inne maszynki, które gdzieś tam tutaj konfiguracja, tylko wiadomo, przedniego napędu, dodanie 7 koni, to nie jest kwota taka jak 31 tysięcy, prawda? Gdzieś tam zmapowanie silnika, nie wiem w ogóle, czy da się robić coś takiego w traktorach, jak na przykład to się robi w samochodach, że dochodzą konie mechaniczne i jakieś tam inne rzeczy. No i na pewno przebudowa bramy wjazdowej, bo ja nie chcę jeździć dookoła, chcę mieć wyjazd na gospodarstwo, także no, z gospodarstwa na drogę tak dokładnie. Także tutaj będziemy się bawili na pewno, żeby to wszystko pięknie, sprawnie nam wyszło. Z kolejnych maszyn, jakie mamy do wymiany, na pewno tutaj maszyn tych zielonkowych, czy na przykład takiej maszyny nie będę wymieniał, ale opryskiwacz, no rozsiewacz do nawozów również, te pługi oba będą sprzedane, chociaż w sumie tu jest czwórka, także może nie będziemy jakoś za bardzo kombinować. Siewnik zostaje na 100%, te maszynki zostają na 100%, prasa też, te dwie maszyny sprzedamy, tutaj raczej, no rozrzutnik w sumie też na razie zostawimy, także siewnik na pewno ten sprzedamy, kupimy coś innego, kultywator na pewno sprzedamy i tą przyczepkę też sprzedamy, bo ona tutaj w gruzach stoi, ten budynek do zburzenia, tamten budynek do zburzenia i coś na pewno będzie się porządnego tutaj działo. A w dzisiejszym odcinku to było na tyle, ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Na razie.